Właśnie tutaj zrobiłam jeszcze taką przykładową statystykę, jeżeli chodzi o Francję, Niemcy, Hiszpanię, Włochy, Holandię i Polskę. A i przeciwnie niż robi to zazwyczaj Narodowy Bank Polski, nie chcę pokazać Polski na tle krajów słabszych, a żeby pokazać, że jesteśmy takim dużym krajem, takim efektywnym czy takim rozwojowym, tylko w tę, tą drugą część medalu pokazuję, jak wyglądają inne kraje Unii Europejskiej a, i jak wygląda Polska na ich tle. I teraz zobaczmy, ja drążę tutaj temat dostępu do kapitału. Tutaj te białe list, listewki, jest to P K B, czyli mamy tak, Francja dwanaście, P K B dwa tysiące dwadzieścia cztery. Francja jest to dwanaście i sześć prawie biliona, a Niemcy osiemnaście i pięćdziesiąt pięć biliona, Hiszpania a blisko siedem bilionów, Włochy dziewięć i pół, Holandia cztery i dziewięć, zbliżona do Polski i Polska trzy i sześć biliona złotych. Lecz jednocześnie spójrzmy, jak to wygląda w tej skali bezwzględnej. My, mając to P K B na poziomie trzy i sześć biliona, mamy kapitału zgromadzonego w bankach tylko trzy i dwa biliona. A spójrzmy, Francja mając dwanaście i pół biliona, e, P K B ma w, system, w aktywach systemu bankowego czterdzieści dwa biliony złotych blisko. czterdzieści dwa biliony to jest o wiele, wiele więcej. Jeżeli wzięlibyśmy tutaj to w skali procentowej, to jest blisko czterokrotnie, trzy i siedem krotnie więcej, a u nas jest mniej. A w Niemczech, w Niemczech, w Niemczech też jest dwukrotnie więcej. A w Hiszpanii, w Hiszpanii trzykrotnie, prawie trzykrotnie. A we Włoszech prawie wyrównane, w Holandii trzykrotnie, a i w, no i w Polsce niższe. Więc coś tutaj, tak jak dla mnie, gdybym ja miała badać stan gospodarki polskiej, to dla mnie coś tutaj jest inaczej, jeżeli chodzi o system bankowy. Być może to jest tak, że na przykład w polskim systemie bankowym jest dopuszczone niższe ryzyko, a pozostałe sprawy, rzeczy dzieją się w systemie finansowym. A być może ten nasz po prostu system bankowy nie rozwija się i nie rozwinie się, dlatego że takie są, a nie inne warunki, dlatego że na przykład jest pochodną giełdy i po prostu aktywa nie będą trafiały do naszego kraju. Ale spójrzmy, że jest głęboka różnica pomiędzy Francją, Niemcami, Hiszpanią a Polską, a pod tym względem, że oni mają dostęp do kapitału, a my tego dostępu zdecydowanie nie mamy. Zdecydowanie nie mamy.
Także zachęcam, żebyście Państwo przyjrzeli się tej statystyce i tak na chłodno sobie to po prostu obejrzeli i ocenili. I tak przeglądając też aktywa systemu bankowego, ale też bilanse systemów bankowych, ja znalazłam tutaj jeszcze taką ciekawostkę. Tak, tutaj na chwileczkę zatrzymam się, każdy może sobie zatrzymać. Tu są kursy, według których przeliczałam dane, no bo miałam je po prostu w różnych latach dla różnych wartości inne. I ja znalazłam jeszcze taką ciekawostkę. Wzrost bilansu banków w wybranych krajach europejskich w okresie grudzień dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tak naprawdę to nie znalazłam tej ciekawostki w formie gotowej, a tylko po prostu przyjrzałam się, jak wyglądały, wygląda, zaciekawiona tym, tą głęboką różnicą w aktywach systemów bankowych, no zajrzałam do tego, jak wyglądało to w czasie pandemii. I spójrzmy teraz na tą sytuację. Mamy sobie okres pandemii, grudzień dwa tysiące dziewiętnastego do maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego i spójrzmy, jak wygląda to w systemach bankowych w większości tych krajów. Ja tutaj dziesięć krajów przytoczyłam, no inne są mniejsze i żeby już sobie tutaj nie zamazywać obrazu, to ja ich tu nie ujęłam, ale spójrzmy, o ile mamy wzrost bilansu banków, wzrost bila-, stanu bilansu banków, czyli tam no, w większości aktywów, mamy tak: Grecja, wzrost czterdzieści siedem miliardów, Portugalia sto sześćdziesiąt dwa, Finlandia czterysta sześćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. I teraz idźmy, a idziemy od tyłu do początku. I teraz zobaczmy, we Francji stan bilansu banków powiększył się o jedenaście i cztery biliona złotych. W Niemczech blisko dziesięć bilionów, w Wielkiej Brytanii dwa i siedem biliona. No w Polsce tylko o osiemset siedemdziesiąt miliardów. No i teraz oczywiście należałoby się zastanowić nad źródłem tego wzrostu i sprawdzić, jakie, jakie ono jest. Ja zna-, ja zajrzałam do statystyk dotyczących banków w, na stronie Bund-, Deutsche Bundesbanku. No i jeżeli chodzi o przyrost w tym okresie, to takim było tam jedno źródło przyrostu, takie bardzo znaczące i były to w większości niezabezpieczone pożyczki. A także ja do końca nie wiem, skąd wziął się taki przyrost tych właśnie aktywów w bankach, w, w systemach bankowych Unii Europejskiej. No dodam, że na pewno też nie jest tak, że wielu wie, dlatego że systemy bankowe nie są porównywane między sobą, nieczęsto się o tym mówi, z tego względu, że są bariery językowe A są też bariery takie, że po prostu są inne księgowości, a rynek finansowy jest bardzo złożony, prawda? A więc no, na przykład są kraje, ja w tej chwili nie pamiętam, które tak dokładnie, ale są kraje, w których tak naprawdę niewiele dzieje się w systemach bankowych, a dużo dzieje się w funduszach inwestycyjnych, bo my w Polsce na przykład nasz system bankowy no, ma osiemdziesiąt osiem przecinek siedem procent P K B, a na przykład no, fundusze inwestycyjne są znikomym procentem, czy na przykład firmy leasingowe są znikomym procentem na tym tle, czy kapitalizacja giełdy papierów wartościowych jest znikomym procentem na tym tle. Natomiast bywa tak, że w niektórych krajach jest to zupełnie odwrotnie. I no nie ma takich zbiorczych opracowań, a nawet jeżeli ja, ja, ja się natknęłam na jedno w dwa tysiące, z dwa tysiące siedemnastego roku, ale wtedy tworzy się to miszcze tak opasłe, że trudno jest potem ogarnąć, prawda, to wszystko ogólnie, bo tam jest i historia opisana i takie różne rzeczy. Ok, to dziękuję już za uwagę, bo mi tutaj sygnalizuje telefon, że powinnam już zakończyć. Dziękuję za uwagę i do następnego filmu. Pozdrawiam.